Czasem w naszym życiu duchowym pojawiają się takie momenty, że mamy poczucie, że coś jakby się zatrzymało, że jakby stoimy w miejscu i nie wiemy, co zrobić, żeby pójść do przodu, żeby jakoś ruszyć z tym życiem, tak jakby coś gdzieś w nas umierało. I czujemy, że potrzeba nam jakiegoś ożywienia i wtedy bardzo szybko jakimiś takimi nadnaturalnymi sposobami, które przychodzą nam do głowy, jest zwiększenie ilości modlitwy, różnych praktyk religijnych, pobożnościowych, które same w sobie są bardzo dobre, ale czy na pewno to jest to, co będzie nam wprowadzało życie, co będzie wprowadzało życie w nas samych? Czy będziemy wtedy na pewno czuli, że kwitniemy? O tym dzisiaj bardzo serdecznie Was zapraszam. Bardzo serdecznie Was witam w tym podcaście Świat to za mało. Dzisiaj kontynuujemy nasze rozważania o ewangelizacji i paradoksalnie to, co powiedziałem dzisiaj we wstępie, bardzo się wiąże właśnie z pasją ewangelizowania. Okazuje się, że kiedy chcemy, kiedy, kiedy potrzebujemy jakiegoś ożywienia, kiedy szukamy czegoś, co nas ożywi, to to, co nas ożywia, to bycie w relacji. To jest na, dla nas najbardziej naturalne. Zacznijmy od Pana Jezusa i jakoś na nim chciałbym, żebyśmy się głównie dzisiaj skoncentrowali, bo zobaczcie, w jaki sposób Pana Jezusa opisuje Ewangelia Świętego Jana. <clears throat> Na samym początku jakby jest taka, nazwijmy to, jest takie zdefiniowanie tego, kim jest Jezus Chrystus. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga, przez nie się, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało z tego, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Święty Jan, kiedy pisze o Panu Jezusie, to mówi, że jest Słowem. Jezus jest opisywany w Piśmie Świętym jako Słowo. On jest wcielonym Słowem Ojca. I słuchajcie, jaka jest konsekwencja tego, że Jezus jest Słowem? Co to dla nas w praktyce oznacza? Co to nam mówi w ogóle o Jezusie?
Mówi pewnie wiele różnych rzeczy, ale jedną z jest bardzo ważna prawda o Jezusie, że Jezus jest nieustannie w relacji. Bo zobaczcie, słowo jest czymś, co ma komunikować, nie? Słowo łączy nas, słowo łączy nadawcę z adresatem, prawda? Ktoś mówi słowo, więc to słowo wychodzi od nadawcy, trafia do adresata i jest przekazicielem jakiejś ważnej treści, nie? Słowo przekazuje treść, słowo łączy. I to jest bardzo ważna prawda o Jezusie. Jezus, zobaczcie, jest słowem Ojca, Boga Ojca skierowanym do nas. Jezus jest właśnie tym pośrednikiem. On jest w relacji i z Ojcem, i z nami. I to są dwie bardzo ważne prawdy o Jezusie. I warto spojrzeć na Jezusa z tej perspektywy, też kiedy zadajemy sobie pytanie, co to znaczy ewangelizować, co to znaczy dawać świadectwo. Bo właśnie On, który jest Słowem wychodzącym od Ojca, trafia do nas. I warto tutaj szukać pewnego wzorca. I najpierw zajmijmy się tym, co to znaczy, że Jezus jest w relacji z Ojcem. Tutaj chodzi tak naprawdę o modlitwę. Jezus jest nieustannie na modlitwie, nieustannie odnosi się do swojego Ojca. I są, i on, i on cały czas, zobaczcie, o tym mówi, nie? Kiedy mówi, że po co przyszedł na świat, no to po to, żeby dać świadectwo prawdzie, żeby nas doprowadzić do Ojca, żeby nas pojednać z Ojcem. Jego celem jest to, żebyśmy poznali Jego Ojca. To jest Jego największe pragnienie, to jest Jego cel. I teraz Jezus tak naprawdę e, wszystkie najważniejsze momenty w swoim życiu, e, wszystko to, wszystkie najważniejsze wybory, decyzje, wszystko zaczyna od modlitwy. Jest taki e, piękny fragment w Ewangelii według świętego Marka. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Jezus głosi prawdę o swoim Ojcu, towarzyszą już Jemu apostołowie, są razem z Nim, są w takiej miejscowości, która się nazywa Kafarnaum, i Piotr mówi, że ludzie Jezusa szukają. Oni tutaj już są prawdopodobnie kilka dni. I tłumy szukają Jezusa, bo się rozchodzi o nim wieść, nie? Wszyscy zaczynają do Niego garnąć, żeby uzdrawiał, żeby głosił. Szukają w nim też pocieszenia. Ale co ciekawe, był rano na modlitwie, poszedł w miejsce pustynne I po tym, kiedy Piotr razem z, z uczniami innymi idą do Pana Jezusa i mówią, wszyscy cię szukają, to po tym Jezus mówi, że musimy iść do innych miejscowości, bo po to wyszedłem. Zobaczcie, oni nie byli na to przygotowani dzień wcześniej, nie? To nie jest tak, że Jezus dzień wcześniej powiedział Piotrowi i innym uczniom, słuchajcie, jutro przenosimy się tam, kolejnego dnia gdzieś indziej i już mają cały plan, gdzie będą jeździć, ewangelizować. Nie. Jezus głosił, rano się modli, nie? Po głoszeniu poszli spać, rano głosi, znaczy rano się modli, jest na tym miejscu pustynnym po to, żeby być sam na sam z Ojcem i wtedy wraca i mówi, idziemy gdzie indziej, bo po to zostałem posłany. To usłyszał na modlitwie. To jest niezwykle ważny moment, niezwykle ważna prawda. Zobaczcie, Jezus, kiedy ma głosić, kiedy gdzieś idzie w jakiekolwiek miejsce, że kiedy zaczyna swoją działalność, to wszystko zaczyna się tak naprawdę od modlitwy. To jest niezwykle ważne. Dzisiaj ja mam takie wrażenie, taką obserwację, że jest jakoś, ta modlitwa jest niedoceniana. Nie bardzo dużo mówimy dzisiaj o potrzebie reformy Kościoła, bardzo dużo mówimy o, o ewangelizacji, o tym, jak głosić, do kogo wychodzić, co zrobić, w jaki sposób też oczyszczać Kościół. To wszystko jest bardzo ważne, tylko czy zanim próbuję to robić, to czy zaczynam od modlitwy? To jest to, co Jezus pokazuje, to jest, zobaczcie, pierwszy kierunek. Tak naprawdę to Ojciec mówi, co trzeba zrobić. I Ojciec to samo będzie mówił nam. Niezwykle to jest ważne, żeby pozwolić, żeby to Ojciec nam objawiał, czego chce. Jezus wszystko słyszy u Ojca. I tak naprawdę w innym miejscu mówi, ja nie głoszę niczego sam od siebie. Wszystko, co robię, to tak naprawdę mi Ojciec powiedział. Wszystko. Nie mówi żadnego zbędnego słowa. Tylko to, co mu Ojciec powiedział. Nie robi żadnych zbędnych gestów. Tylko to, co mu Ojciec powiedział. Dużo agresji jest często w tych naszych próbach zmiany Kościoła, zmiany świata, w próbach ewangelizacji. Myślimy, że kiedy niektórych ludzi, nie wiem, jakoś wyrzucimy nawet ze wspólnoty Kościoła, to że ten Kościół będzie lepszy. Nie będzie.
Dopóki sami się nie nawrócimy, to nie będzie. Nie? I moje doświadczenie też modlitwy jest takie, że kiedy, może o kilku różnych doświadczeniach opowiem, że kiedy mam w sobie jakąś taką złość na, na rzeczy, które się dzieją czy w kościele, czy nawet we wspólnotach naszych zakonnych, czy w różnych miejscach, gdzie też duszpastersko pracuję, czy pracowałem. I kiedy się pojawiały jakieś takie trudności różnego rodzaju i miałem jakąś taką złość w sobie, na, na ludzi oczywiście, i jeszcze przy moim temperamencie takim dość cholerycznym, kiedy myślałem o tym, żeby zadziałać jakoś w taki zdecydowany sposób, no trochę tak cholerycznie, kiedy szedłem z tym na modlitwę, bardzo często był we mnie bunt, ale miałem takie <laughs> przekonanie, że no nie tego chce Pan Bóg, że On by tak nie zrobił, że On nie chce, żebym takie czy inne słowa powiedział, że mi się osobiście to nie podoba i ja bym kogoś już, nie wiem, z czegoś usunął, ale wiem, że to jest nieewangeliczne, że Bóg tak nie robi, że Bóg nie usunie. Po tym, co zrobił święty Piotr, kiedy zaparł się Jezusa, należałoby go usunąć. Przecież ten gość sam się ekskomunikował, nie znam tego człowieka. On sam dokonał apostazji. Pierwszy apostata w Kościele. Nie? Zobaczcie, Jezus walczy o niego i nigdzie go nie potępia. To jest sposób postępowania Jezusa. Bardzo często też na modlitwie, kiedy z takimi rzeczami, jak powiedziałem, idę na modlitwę, to w tej modlitwie zaczynam też odkrywać, że ja też do, nie jestem lepszy często od tych ludzi, na których się złoszczę, że we mnie też jest dużo rzeczy takich, które mogłyby mnie, czy powinny dyskwalifikować. I, i wtedy gdzieś na modlitwie też zaczyna przychodzić taka prawda, kiedy sam gdzieś yy, zaczynam nawet siebie potępiać, to przychodzi taka prawda, że Jezus za mnie oddał życie, że On naprawdę mnie kocha i że On nie chce, żebym ja teraz sam siebie skreślał. Jezus przychodzi po to, żebym mógł się karmić Jego ciałem, żebym mógł słuchać Jego słowa i objawia mi pierwszą, najważniejszą prawdę o moim życiu, o mnie, że jestem umiłowany przez Ojca, Że Jego Ojciec mnie chciał i chce. I że jestem tak cenny w oczach Jego Ojca, że On sam idzie za mnie na krzyż. Oddał za mnie swoje życie. No a propos tego pierwszego punktu, nie, bo dwa będą, ale pierwszy punkt, modlitwa, to to jest niezwykle ważny moment, żeby gdzieś jakoś tak właśnie szukać na modlitwie cały czas objawienia tej prawdy, kim ja jestem, kim jest drugi człowiek, przede wszystkim kim jest ojciec, co jest tak naprawdę ojcowskie. Na modlitwie im więcej mówię o sobie i o innych ludziach, i zwłaszcza o takich sprawach, które gdzieś mnie bolą, irytują, są dla mnie jakoś trudne w jakikolwiek sposób, zaczynam widzieć, że w serce wchodzi coraz więcej smutku, więc gdzieś już dla mnie to jest nieznośne i zaczynam się skupiać na Panu Bogu. I co ciekawe, wtedy zaczyna się jakiś taki moment uwielbienia Jego, że okej, ja jestem słaby, inni są słabi, jesteśmy wszyscy jakoś tam poranieni, po, po, pogubieni. Nasz przełożony w nowicjacie mówił, że wszyscy jesteśmy popękani. To prawda, nie? Ale Bóg jest dobry. Co do tego mogę być pewien. Tutaj jest stabilność, tutaj jest dobroć, tutaj jest miłość. I tu to jest, na, co do tego mogę być pewien, że tam nic nie jest skażone jakimkolwiek brudem. Wszystko jest absolutnie czyste i mogę się na nim koncentrować. I ta stabilność, ta pewność też daje mi taką siłę, że yy, choćby się mi wydawało po ludzku, że wszystko się sypie, to wiem, że to nieprawda. Że po ludzku może i się sypie, ale tylko po ludzku. A Bóg i tak nad tym wszystkim panuje. To zobaczcie, to wszystko daje modlitwa. To są moje takie doświadczenia, bo kiedy zmagamy się, zobaczcie, z jakąś swoją słabością, słabością naszych bliskich, czy widzimy nawet tak szerszej, jakoś, nie wiem, politycznie, geopolitycznie, na to wszystko, co się dzieje na świecie, no to możemy mieć takie naprawdę przytłaczające doświadczenie, że to wszystko nie ma sensu, że, że jesteśmy przegrani i można tak się pogrążać w smutku. A kiedy wpatrujemy się w Ojca i wpatrujemy się w tą Jego miłość, którą nam, On nam obdarowuje na modlitwie, to to zaczyna jakoś inaczej wyglądać. I to nie zmienia sytuacji, to nie zmienia jakby na świecie, to wszystko nadal jest, ten brud też i we mnie jest, jakby to nie o to chodzi. Natomiast zmienia się moje patrzenie, zmienia się moje podejście i widzę, że jest sens wnosić dobro, że jest sens objawiać dobroć Ojca innym, zwłaszcza tym, którzy potrzebują radości, którzy mają w sobie dużo smutku i potrzebują podniesienia, potrzebują nadziei. I tutaj powoli przechodzimy do drugiego punktu, bo zobaczcie, Co Jezus właśnie słyszy na modlitwie? Jezus na modlitwie słyszy, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. Jezus wchodzi w inne miejsca. To jest pragnienie Jego Ojca, żeby wszędzie, jak najszersze grono ludzi usłyszało prawdę o, je, o miłości Jego Ojca, żeby tam też mógł uzdrawiać. Mówi, musimy iść wszędzie. To jest Jego pragnienie. Jezus ma jakieś gigantyczne pokłady tęsknoty. Tęskni za człowiekiem, każdym. Naprawdę każdego chce znaleźć. Są takie trzy piękne przypowieści w Ewangelii według świętego Łukasza. To jest w piętnastym rozdziale. Święty Łukasz opowiada trzy przypowieści, kim jest dla niego człowiek. Najpierw mamy przypowieść o zabłąkanej owcy, potem mamy przypowieść o zgubionej drachmie i na końcu mamy przypowieść o synu marnotrawnym. Ważna jest ta przypowieść o owcy, od tego chciałbym zacząć i chyba jakoś najbardziej się na tym skupić. W tej przypowieści mówi o tym, co robi dobry pasterz, kiedy zaginie jedna owca. Nie? Jest sto owiec, jedna gdzieś się zgubiła, to ten pasterz zostawia dziewięćdziesiąt dziewięć owiec po to, żeby znaleźć tą jedną. Bycie pasterzem w tamtym czasie to nie był tak po prostu tylko zawód, to był styl życia. Pasterz z owcami był cały dzień, je pasł, z nimi jadł, potem z owcami razem spał, pilnował ich w nocy. Prawdziwy pasterz oddaje życie swoje za owce, ale też dla owiec. Mógłby robić inne rzeczy, a tak naprawdę cały swój czas daje owcom, tak naprawdę daje siebie tym owcom. Zapewnia im bezpieczeństwo, pożywienie. I to jest historia o Jezusie. Jezus mówi przypowieść między innymi o sobie. Mówi o tym, że On taki jest. Zobaczcie, tutaj mamy objawienie Jezusa jako dobrego pasterza. Jezus jako pasterz tęskni za każdą owcą. I to, co jest niezwykle ważne, to w tej tęsknocie On podąża za każdą owcą. Nie pozwala, żeby jakakolwiek zginęła. W tej tęsknocie Jezus chce być blisko każdej owieczki. Nie kalkuluje, nie jest wyrachowany, nie patrzy na to, co mu się bardziej opłaca. Nie skazuje kogoś na porażkę, nie, nie przegrany ten człowiek. Zobaczcie, jak często nam przychodzi e, jakiegoś człowieka skreślić. Nie? Możemy skreślać różnych ludzi, możemy skreślać różnych bandytów, możemy skreślać, nie wiem, alkoholików, możemy skreślać biskupów, możemy skreślać naprawdę przeróżne osoby, członków naszych rodzin, z którymi jakoś widzimy, że nie, jest, nie jesteśmy w stanie się dogadać. Możemy skreślać.
Jezus nigdy tak nie robi. To nie oznacza, że na siłę kogoś przyciągniemy. To nie o to chodzi. Chodzi o pewną otwartość. Mam szukać, mam starać się do tego kogoś dojść. Gdzieś w sercu warto sobie odgrzebywać troskę. Zanim coś zrobimy, to naprawdę pytać Pana. Pytać na modlitwie Jezusa, co mam zrobić, żeby do tego człowieka dotrzeć, żeby do niego wyjść z miłością. W Ewangelii według świętego Mateusza, to jest bodajże osiemnasty rozdział, kiedy Pan Jezus mówi, kiedy ktoś zgrzeszy, to idź i upomnij go w cztery oczy, a pozyskasz swego brata. Potem, jeśli cię nie usłucha, to przyprowadź kogoś innego, jeśli nie, tego nie usłucha, to donieś Kościołowi. Ważne jest tutaj to sformułowanie, pozyskasz swego brata. Celem nie ma być zmiana tego człowieka, tak żeby on się zachowywał tak, jak ja sobie tego życzę, jak ja uważam, że powinno być dobrze, tylko celem jest pozyskanie brata. Zobaczcie, jak to dużo ustawia. Czy ja na pewno pozyskam brata? Nie? W tych naszych walkach, nawet w Kościele, kiedy patrzymy na siebie nawzajem, naprawdę jesteśmy tak strasznie podzieleni i od strony liturgicznej, i od strony światopoglądowej, od naprawdę przeróżnych stron. I teraz jesteśmy w stanie siebie nawzajem eliminować, nie? Skreślić kogoś i a, nie warto. Pytanie takie, to jest dobre kryterium, czy chcę pozyskać tego brata, czy tą siostrę? Pozyskasz swego brata, to jest, to jest cel. Nie? I zobaczcie, Jezus, który mówi o sobie, że jest dobrym pasterzem, on cały swój czas daje dla owiec i no, nie dość, że cały czas daje dla owiec, to jeszcze marnotrawi ten czas, żeby tą, która odchodzi, która sprawia problemy, żeby teraz jeszcze ją szukać. Nie? Z ludzkiego naszego punktu widzenia to jest bez sensu, zupełnie to się nie opłaca, to się nie kalkuluje w żaden sposób, nie? A Jezus to robi. Nie? I teraz jeszcze pomyślimy jeszcze, że to ja jestem tą owcą, a bardzo często tak, to to już jest w ogóle niesamowite. Nie? On poświęca swój czas dla mnie. Traci, marnuje swój czas dla mnie. Tak jestem dla niego cenny. Ta historia o zgubionej drachmie też pokazuje właśnie taki aspekt. Jezus nie rachuje, nie robi, nie patrzy na to, co przynosi korzyść, nie, nie olewa czegoś, szuka tej drachmy i co więcej, jego radością jest, kiedy się ona znajdzie i chce się tym dzielić, chce to innym ogłaszać. To jest jego radość. Warto, myślę, za tymi Za tymi wskazówkami pójść, bo Jezus, który jest wzorem głoszenia słowa, który sam jest wcielonym słowem Ojca, przede wszystkim pokazuje nam, jak się modlić. Nie? Uczy nas modlitwy. I warto Jezusa tutaj w tym naśladować, nie? W relacji do Ojca. Ale druga rzecz, warto też Jezusa naśladować w tej relacji do człowieka. A jego relacja do człowieka, jego nastawienie do człowieka jest takie, że chce każdego znaleźć. Nie pozwala, żebyśmy zaginęli. Nie pozwala też, żeby nasi bracia i nasze siostry zaginęły. I to warto w sobie jakoś odświeżać i tutaj w tym drugim punkcie dobrze zrobić sobie też taki rachunek sumienia. Nie? Czy przypadkiem nie mam w sobie takiej postawy, mówiąc brzydko, olania kogoś, nie? Czy skreślenia, czy nie mam w sobie jakiejś takiej zgody na to, że jakiegoś człowieka traktuję już jak przegraną. Czasem też spotykamy się też z takim podejściem. Hmm, ja też niestety spotkałem się z takimi postawami wśród duszpasterzy, nie? Którzy potrafią bardzo trafnie nieraz nazwać różne problemy, różne trudności u różnych osób. I, i naprawdę, tak jak mówię, to jest bardzo nieraz trafne, ale powiedziane w tak chłodny sposób, takim też z postawieniem siebie nad czymś, i to nie tylko dotyczy do, do duszpasterzy, tylko tutaj to się wydaje bardziej bolesne, ale też my, jakby zwykli ludzie, nie? Wszyscy potrafimy jedni drugich tak ocenić, tak chłodno, jakby tak skazać, on sam musi to przepracować, nie? Musi to, musi to sobie sam przepracować. I, i, i to prawda, że musi to sobie sam w sobie jakoś przepracować. Natomiast czymś, co jest mm, gdzieś ukazane w tej, w tej wypowiedzi, jest jakaś taka postawa odcięcia się, nie? W tej, w tej postawie jest, ja, mnie nie, on nie obchodzi, nie mam zamiaru być z nim w relacji, nie? Niech sobie robi co chce, jest mi obojętny. A to jest straszne. To nie jest ewangeliczne. Nie? Okej, on może musi to w sobie przepracować i, i, i często nie przepracujemy, nigdy nie przepracujemy czegoś za kogoś innego, ale okej, przynajmniej się pomódl za tego kogoś. Yy, poproś Pana, żeby był z nim. Poproś Pana, żeby pokazał temu komuś, że jest kochany. Nie? Kiedy widzisz, że on coś musi przepracować i możesz coś dobrego zrobić, to może dobre słowo. Powiedz, że się modlisz za tego człowieka, nie? Powiedz mu, że jakby potrzebował, to możesz być dla niego, nie? Gdyby potrzebował pogadać. Proste rzeczy. Nic, nie, nic na siłę oczywiście, nie? Ale możemy, zobaczcie, siebie dać w taki sposób. Jakby, jakby w ten sposób mówimy, nie jesteś sam. Będzie chciał, to skorzysta, nie będzie chciał, to nie skorzysta. Ale mówimy mu, nie jesteś sam.
Nie? Najgorsze jest tak po prostu olać, musi to sobie przepracować. Jezus tak nigdy nie robi. Jezus zawsze wychodzi do człowieka. I oczywiście nikogo nie nawraca na siłę, ale pokazuje, że jest. I chce dzielić swoje życie z owcami. W Ewangelii według świętego Jana, to co na początku przeczytałem, później w czternastym wersecie jest takie zdanie: a słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. I oglądaliśmy Jego chwałę, chwałą, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy. Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas. Dosłownie tam jest napisane, tak literalnie tłumacząc, że rozbiło namiot między nami. Nie? Piękny obraz. Słowo rozbiło namiot. Nie? Tak jakby jesteśmy wszyscy w drodze, Jezus w tej drodze idzie razem z nami, ustawia namiot. Zawsze możemy do tego namiotu zajrzeć. Mówi, jestem tutaj. Jest bardzo dyskretnie, ale jest. Dzieli z nami naszą wędrówkę, dzieli z nami nasze życie. Nie, nie jest gdzieś tam w pałacu i mówi, okej, ja tu jestem, można do mnie przyjść. Nie, to co mówiłem w poprzedniej, w poprzednim spotkaniu o świętym Mateuszu, nie? Który siedzi, ma władzę. Nie, Jezus tak nie robi. Jezus zstępuje z tej władzy i rozbija namiot. Staje się jednym z nas i chce z nami dzielić naszą wędrówkę i mówi, jestem z tobą. Więc życzę wam bardzo dobrej modlitwy. Słuchajcie, coś, co w ogóle tak mojego, z mojego doświadczenia mogę się podzielić. Bardzo Was zachęcam do czytania Pisma Świętego, do czytania Słowa. Moje doświadczenie jest takie też, że kiedy gdzieś zaczynam z tym Słowem trochę nawalać, to mam takie poczucie, że moja modlitwa też zaczyna słabnąć. Trochę jakby nie było o czym z Panem Bogiem rozmawiać. A im więcej Słowa Bożego jest, to tym bardziej też modlitwa kwitnie. I bardzo Wam jakoś i tego życzę, doświadczenia obecności Słowa, które wyszło od Ojca do nas, które jest w relacji, doświadczenia tego Słowa, bliskości, Jego miłości, żeby to wypełniało wasze serca i żeby to też przemieniało w waszych sercach wszystko to, co jest ciągle ludzkie, ale dawało też taką moc i odwagę, rozwagę w wychodzeniu do wszystkich ludzi, którzy są nam postawieni, zwłaszcza do tych trudnych, żeby tym ludziom objawiać, że po prostu jesteśmy. Dziękuję Wam za uwagę, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym odcinku. Z Panem Bogiem.